And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer.
Możesz się do mnie tepnąć, tutaj dużo, dużo się dzieje. Lasty przebijają Gildię Air.
Mhm. No widzę jeszcze Gildia Winko, no.
Gildia Winko tu jeszcze siedzi, Gildia Born. Chyba są w sojuszu. Nie, no oni tutaj są w sojuszu na Gildii Air, z tego co widzę. W Gildii Air nie ma aż tak dużo osób online. Czy mają, oni mają sojusz z Siupem i Stand. Ciekawe, czy przyjdą im pomóc w ogóle. Ten się wbiło.
No.
Widzisz, przyszli pomóc ten gość Stand jeden. Oj, ten tutaj chyba już nie ucieknie.
Mhm.
Próbuje rzucać perły, żeby się wydostać, ale chyba mu to nie wyjdzie.
No, ale to już ciężko będzie. O, ale zobacz, na górze jest tych tendów dużo i R.
No, jednak chyba przyjdą mi pomóc. Tutaj powiem wam nawet, że z takiej niby mniejszej walki dojdzie do większego konfliktu. Tutaj dużo jest osób. Tędy zaraz tam wskoczą jak asasini, nie?
No, oni...
I z Airami tu stoją na górze.
No, jak wskoczą, to będzie niezła bitka.
Jak skoczą, to chyba ich tam pozabijają, te winko. No już się biją, już się biją. Lider tutaj, Pe3ran, walczy dzielnie z Gildią Born. Ciekawe, czy uda mi się obronić ten kumboid.